Na razie. Nic. Will you sit the... Uh, it is... Co tam, co tam, co tam? No, zobaczymy. Kurwa. Mm. O. A to klucz tu już wcześniej znaleźliśmy w, sej w sejfie. Teraz mamy specjalne urządzenie do, do pobierania odcisków. Więc możemy przerobić kartę na jakąś tam naszą korzyść. Amunicja przyda się. O. O, Mark Doyle number. To się do zarejestrowania przyda. Dobra. Trzeba odciski wziąć. Tak, to jest to. Da- date has been collected. Coś tam. Zebrane tak czy siak, no. Trzeba koniecznie zebrać odciski od niego, bo inaczej nie będzie można nic zrobić. Później, w późniejszych etapach. Czekaj, teraz pójdziemy tam w sumie, najbliżej. No i powinno działać wszystko zgodnie z planem. Mam nadzieję taką. Tyry, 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 tyry. Tyry, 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 tyry. I D. I D. Dobra. Będzie tak. siedem. Nie, to będzie pięć. siedem, zero, trzy, sześć. Yy. Mam odciski, oładuje się. Przerabia się trochę tak na naszą korzyść.
O. Dobrze. Teraz mamy już jakby... Przerobiliśmy swoją kartę, znaczy to jakiegoś gościa, ale to jakby nasza niby. Na naszą korzyść, czyli mamy różne jakieś tam niby dostępy do różnych pomieszczeń. Coś w tym stylu. No zezwolenia różne. W karcie. Nie jest teraz jest trochę nie, taką niezwykłą kartą. Może to teraz zadziała? Zadziała. Teraz będzie chyba hasło nef... Kurwa. Nef... Kor? Nefkome. Yy. Komer. Dobra. Idzie zgodnie z planem. Dobra. Tu jest winda. Tu koleś leży. Kurwa, kto ten traktor odpalił, pierdolony. <clears throat> Pierdolę. Gdzie to wyjdzie? A, to tutaj. Dobra. To odblokuję tylko. Z tej strony otworzyliśmy. Bo ja staję, staram się dawać do pamięci, gdy na przykład nie znam wejścia czy coś, że potem wczytać. Bo na przykład tak jak teraz właśnie. Zapisałem i zobaczyłem, co to za przejście drzwi. O kurwa. Oddychaj. Daj, motherfucker. Oho. No zaraz się skończy, a mama? Nie będzie chujnia. Albo już jest. Ble, ble, ble. Dobra. Kolejna krzyżówka, czy tam zagadka. Teraz zrobimy tak, laboratorium. To oczywiście można wyczytać lub się zabawić, samemu dojść do tego.
Niedawno przechodziłem, przypomniałem sobie, to teraz zapisałem po prostu, żeby szybciej to szło. Lobora... Kurwa, ślepy jakiś jestem. Laborato... Ry. Dziwna ta ich klawiatura. Fajnie tak błyszczy. Takie dźwięki są dziwne. To są dwa chyba. Lamuski. Dobra, ammo się skończyło. Grenade gun kiedy indziej. Teraz shotgun. Czym one się w sumie różnią? Jakby gumowe pociski? No tak jakby gumowe. Co tam pisze? Large shot size make the more more destructive na the coś tam, coś tam. Czyli więcej destruction, zniszczeń chyba. Hit and win the target area. Kurwa, ciężko mi powiedzieć, które lepsze są. Dobra, sprawdźmy. Dwa w jednym miejscu, patrzcie, patrzcie, kurwa. Jeden żyje. Już nie żyje. Skończyło mu się. Życia się <laughs> skończyły mu. Życia mu się pokończyły i tyle. <laughs> Stary trik. Starych graczy. Jak się ruszę? O nie. Nie słyszy. Tak go będzie trzeba dobić i tak. To jest do... Handgun. Kolejne. For ekwipunek. A, musi być w ekwipunku. No, w łapie. O, jest teraz Guston, Sig, coś tam, coś tam. Czyli jest widać trochę lepszy jakby taki. A, z jakimś celownikiem i z innym gównem. Z innym gównem. Dobra. Jak zacznę biegać, to on się obudzi prawdopodobnie. Albo jak będę blisko. Dobra, chuj mu w dupę, niech śpi na razie. Zabiję go jeszcze.
Skurwysyna. Wow! Hardcore. Już? No. Kurwa, hardkorowo. Było. Ale się troszkę zmyło. Skurwysyny głupie z ogonem. O, przyda się. Dobra.
Jeśli chcesz. No,
O, coś.
No chyba, że masz małą, nie?
Co jest coś tam.